Kochani, tutaj ja, Chica, i dzisiaj do mnie przyszła paczuszka od Serafiny LPS. I bardzo Ci za nią dziękuję. Naprawdę, o, dziękuję Ci. I zaraz ją otworzymy i już Wam pokazuję, jak ona wygląda. I po prostu tak się cieszę. Wow, dziękuję Ci bardzo. Tak wygląda ta paczka i jest tutaj moje imię napisane, ale to nic. A z drugiej strony są adresy i już Wam pokazuję, co jest w środku. Sama jestem ciekawa. O, ale ja się cieszę, dziękuję Ci bardzo. No, ja tutaj jestem i już to otwieram. O kurczę, nie wiem, z której strony. No. No i okej, ja już to otwieram i już to otworzyłam i już to... O ja, jest liścik? Super, jest chyba liścik. Okej, gratuluję drugiego miejsca w moim konkursie. Życzę wszystkiego dobrego i najlepszego. Pozdrawiam, Serafina LPS. Wow, dziękuję Ci bardzo. I Tobie też życzę wszystkiego najlepszego. Dobra, kolejną rzeczą. Jo, czekoladka. O, dziękuję Ci bardzo. Wow, dziękuję. Naprawdę cieszę się bardzo. Wow, dziękuję. Fajnie. A kolejną rzeczą jest... Ej, no nie chcę wypaść. Wow, ale fajnie. Wow, dziękuję Ci. Jeszcze takich pet shopów nie miałam. Może je na koniec. Ostatnią już rzeczą jest... Wow, ale śliczny. Ja chciałam ślimaczka. Wow, ale śliczny. Tak mi się podoba. Nie wiedziałam, że w ogóle dostanę jakiegoś pet shopa. Wow, dziękuję. Jest przesłodziutki i oczywiście oryginalny. W paczuszce nic więcej już nie ma. A ja Ci bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za tą paczuszkę, która już po prostu, wiem, poczta zdrożała od kwietnia, a Ty mi mimo wszystko wysłałeś. Wow, dziękuję. O, nawet nie wiesz, jak ja się cieszę. Jak coś, paczka przyszła w poniedziałek, ale ja pewnie to wrzucę, nawet nie wiem kiedy. Ale no niestety, ja już to sobie naderwałam i już patrzę, co w tym jest. A w środku przesłodziutkie dwa pet shopy. O, takie słodziutkie, wow, jeszcze raz Ci bardzo, bardzo dziękuję. A oto, co od Serafiny LPS dostałam. Bardzo, bardzo Ci dziękuję.